Sam projekt głównie powstaje dzięki temu, że zostaną wykorzystane możliwości sprzętu Roland. Projekt nie tylko spodobał się, z czego się bardzo cieszę, w Urzędzie Miasta, ale też w samej firmie Roland. Cieszę się bardzo, że firma uczyniła mnie jakby endorserem marki, a przez to będzie, będzie promować też ten projekt na, w, jakby w skali, w skali ogólnopolskiej. Już od jakiegoś czasu myślałem o tym, żeby połączyć awangardową muzykę ambientową, drum and bassową, muzykę no właśnie ściśle awangardową z poezją. Jest to jakby zestawienie, które nie jest dość typowe. Ja myślę, że świetną, to jest świetna forma uwiecznienia też poezji regionalnej i, i zapisania tego promowania właśnie przede wszystkim dzięki internetowi. Dwa i trzy lata temu miałem okazję reżyserować duże widowiska misteryjne. Już one miały charakter właśnie poetycko-muzyczny i właściwie to stypendium jest taką i ten projekt, nad którym teraz pracuję, jest kontynuacją tego, co było wcześniej.